W dzisiejszym filmie pomoże nam w omówieniu, w pokazaniu wszystkich szczegółów technicznych pani Sonia, nasza instruktorka nauki jazdy. Będziemy omawiać właśnie działanie, używanie sprzęgła, więc startujemy. Tutaj mamy przykład dojazdu do skrzyżowania, gdzie używamy hamowania silnikiem, czyli ściągnęliśmy nogę z gazu, oczekując na zmianę sygnalizacji. Kiedy się zmieniła, naciskamy na nogę na, na gaz, nie używamy sprzęgła i nie naciskaliśmy od razu hamulca. Czyli moment, kiedy zauważyliśmy z daleka, że nie ma możliwości pokonania tego skrzyżowania, że będzie, jest światło czerwone lub, lub, lub korek, w tym przypadku był, mógłby być, wtedy zachowujemy zasadę hamowania silnikiem, czyli ściągamy nogę z gazu, nie dotykamy hamulca, nie dotykamy sprzęgła, hamujemy, nazywamy to hamowanie silnikiem. Pokażemy przejazd yy, przez szyny tramwajowe z zachowaniem szczególnej ostrożności. Wciskamy właśnie sprzęgło, bo nie mamy pewności, nie mamy dobrej widoczności. Właśnie o to chodzi. Bardzo ważna zasada. Czyli w sytuacji, kiedy nie widzimy, nie mamy pewności, że y, mamy otwartą dla nas drogę, możemy to skrzyżowanie pokonać bezpiecznie od razu. Mamy zawsze taki gdzieś znak zapytania. Wówczas e, oczywiście po zwolnieniu, po dobraniu biegu odpowiedniego będziemy jechać kawałeczek na wciśniętym sprzęgle. Teraz spróbujemy skręcić w lewo na skrzyżowaniu. Proszę zobaczyć, teraz mamy dobrą widoczność, nie używamy sprzęgła, rozglądamy się i pokonujemy skrzyżowanie bez wciśniętego sprzęgła. To jest ta różnica i teraz chciałbym to zaakcentować. Sprzęgło używamy wówczas, kiedy nie mamy pewności, że bezpiecznie, bez problemu pokonamy skrzyżowanie. Kiedy nie widzimy, mamy ograniczoną widoczność, e, wtedy możemy użyć sprzęgła. Następna zasada, kiedy będziemy używać sprzęgła, to jest moment, kiedy będziemy parkować. W sytuacji, kiedy właśnie teraz Sonia pokaże ten wjazd do parkowania, tym razem mamy wjazd po lewej stronie. Tu skupimy się na działaniu sprzęgła. Oczywiście próbujemy, Sonia. Startujemy. Proszę zobaczyć, że to działanie sprzęgła będzie właśnie w zakresie połowy. Nazywamy to jazd, jazdą na półsprzęgle.
Sonia, za tym białym poproszę.
Dobrze, dobrze. Przepraszam.
O właśnie, cały czas to działanie bardzo dobrze. Ok. Teraz chwileczkę omówię. Daj na luz na ręczny i na ręczny. Cały czas spróbuj wciskać to sprzęgło, tak jak przed chwileczką to robiłaś, na dolnym, do, dolnym pułapie i popuszczaj. Właśnie to działanie w ten sposób pozwoliło nam w bezpieczny sposób wjechać tutaj bardzo powoli. Co to oznacza, że my tak wciskamy to sprzęgło i puszczamy? To jest moment, kiedy podłączamy napęd. Pokażemy za chwileczkę ten moment, kiedy będziemy wyjeżdżać. Spróbujmy, Sonia, wyjechać stąd. Sprzęgło jest wciśnięte, bo będziemy, yy, musimy włączyć bieg i teraz będziemy się poruszać. Proszę zobaczyć, że dojechaliśmy, zatrzymaj się teraz. O właśnie. Czyli moment, kiedy e, puściliśmy hamulec i popuszczaliśmy sprzęgło, doszliśmy do tak zwanego punktu roboczego, tak go nazywamy ogólnie. To jest moment, kiedy podpiliśmy napęd, czyli sprzęgło w dolnej części, kiedy puszczamy, ma chwilę takiego luzu i dochodzimy, spróbuj to jeszcze raz zrobić, i popuszczamy sprzęgło. O właśnie, i samochód się zaczął ruszać. To jest bardzo ważny moment, żeby tego sprzęgła nie puszczać do końca, tylko trzymać go w tym pułapie, nazywamy to jazda na półsprzęgle. Teraz wyjeżdżamy z Sonią z miejsca, gdzie parkowaliśmy i jak wiemy, że wyjazd z miejsca parkingowego jest włączeniem się do ruchu, w tym przypadku też to nastąpi. Skręcamy w lewo. Proszę zobaczyć na technikę. Mamy tutaj bieg, bo wystartowaliśmy i teraz końcówka właśnie zagląda Sonia, czy może wjechać i właśnie to był ten moment, kiedy powinniśmy mieć to sprzęgło wciśnięte. Teraz podobna sytuacja będzie. Podjeżdżamy pod skrzyżowanie, skręcamy w lewo, w lewo. Proszę zobaczyć, że my tutaj w ogóle nie mamy widoczności. Wolniej, Sonia. Nie mamy widoczności. O, do samego końca i musieliśmy tą całą końcówkę jechać na wciśniętym sprzęgle. Chcielibyśmy tutaj e, zachęcić wszystkich oglądających ten film do e, lajkowania, do wpisywania komentarzy. Co chcielibyście Państwo jeszcze, żebyśmy dla Was nagrali, z czym macie problem, co jest niejasne w trakcie prowadzenia pojazdu. Mam nadzieję, że ten film wyjaśni wielu osobom ten problem z używaniem sprzęgła, kiedy go używamy, kiedy nie powinniśmy go wciskać, wykonując skręty. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.